Centrum Port d'Alcudia, cisza, spokój. Tylko coś piszczy. Co to piszczy? Jakaś pani piszczy na rowerze. I tak se kręci na spokojnie. I rem, pam, pirim, pam, nienasmarowane te rowerki tutaj jakieś mają. Jestem, już powoli się zbliżam do końca zjazdu. Patrzcie, jaki motyw. Ja cię kręcę. Przez taką grotę jakąś się przejeżdża. No i tniemy jeszcze kawałek dalej. A przy tych zjazdach to już ręce bolą od wciskania hamulców. Non-stopper. Widzę, że kolejna ciekawa rzecz przede mną, a mianowicie fragment przejazdu jakimś tunelem. No zawodowstwo. O, stali bywalcy tej krainy są wszędzie. No, tak wygląda tunelik. Coś jedzie z naprzeciwka. Pięknie. No, szanowni państwo, a to cel mojej podróży. Już dojeżdżam do tej latarni morskiej Cap de Formentor. Końcówka właściwie została. No, pogoda jak to zwykle, pogoda przepiękna. Jeszcze parę serpentynek. Jeszcze parę serpentynek i będziemy u celu dzisiejszej wyprawy. Właśnie weszliśmy do Coves de Campanet. To są takie jakieś tutaj jaskinie, jakaś jaskinia, ale jest niesamowita. W porównaniu z tego wszystkiego, co te nasze polskie widziałem, to kurza pięta jest kosmos. Jakie kształty. Jenki, takich rzeczy to nie widziałem jeszcze w swoim życiu. Wow. I to się ciągnie tam, pani mówiła, że przez 3 kilometry. Ta cała jaskinia ma. I mnóstwo takich wąskich dróżek z murkami z różnych stron. No jak tutaj jakieś auta się mijają, to raczej nie widzę tego. <laughs> Ciekawą plażę znalazłem gdzieś tu w rejonie. Już ostatnia przejażdżka. Później rowerek idę oddać. Ale fajowo. Gdzieś tam kawałek jeszcze do góry sobie podjadę. Trochę się krajobraz zmienia. Góry w tle i morze przed nami. Ale jest przyjemnie, naprawdę. Niesamowicie. Ale piękna pogoda.